Siema, siema, dzisiaj jestem, recenzuję zestaw maty z Jagodą. Nie widać cię.
Widać.
Recenzujemy zestaw młodego M. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę zamówienia?
Yy, będzie kupon
Poproszę pan kuponu.
M dziewięć zero jeden trzy trzy.
Tak? Cola do picia?
Yy, Lipton.
Nie ma Ice Tea, cola, Fanta, Sprite albo woda.
Kola.
Yy, to Sprite. I, i sos yy, słodko-kwaśny jeden.
Słodko kwaśny.
Dziewczyna ma urodziny.
Słodko kwaśny sosik, tak?
Tak, tak.
Zapraszam.
To wszystko, dziękuję. No, czekamy już tutaj na rachunek. Zrób coś śmiesznego, zabaw widzów. Nie widać cię w kamerze, kurwa.
Widać.
Nie pokazuj się tego, brzydko wyglądasz dzisiaj. Sprite. Długo, co? No, dziękuję. O, babcia idzie. Babciu. Dobra. My już jesteśmy tutaj. I co mamy w zestawie? My wzięli...
Wyświetla się. Tutaj. Więc tak.
Ja pierdolę. Nie umiesz nagrywać. Ty. Dobra.
Teraz ładniej. Teraz mi prześwietla.
No, czekaj. Idealnie. Kupiliśmy już zestaw maty. My wzięliśmy tą wersję z, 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 z napojem, ponieważ no, pi-, piliśmy już tą kawę i była chujowa. Frytki są, dużo się wysypało, to jest na minus, ale no to, to chyba ja w transporcie. Mm. I mamy tutaj właśnie hamburger młodego, tutaj Majera. Zobaczcie, ile frytek się wysypało, ludzie. To jest... Aha. I dostaliśmy takie wlepy. Nie wiem, po co marnować papier na takie coś. To jest na duży minus. Ale sobie gdzieś tam nakleimy, nie? My jesteśmy ogólnie wege na co dzień. Ale dobra. Sprite to chyba jest taki sam, nic się chyba nie zmieniło.
Nigdy nie piłam Sprite'a w maku.
Mm. Frytki, frytki. Tutaj, o, sos słodko-kwaśny mamy. Mm. Dobra, dobre frytki. Potrójny cheeseburger młodego ma Majera. Mm. Wygląda tak. Mm. Czy wygląda to apetycznie? Jagoda?
No nie bardzo.
Dobra. Recenzujemy. Kochanie, weź sobie trochę bułki. Recenzuj.
Dzięki.
Bo właśnie my jesteśmy wege. Ale... Mm. Smakuje dokładnie tak, jak sobie go wyobrażałem. Tylko trzeba, wiadomo, zupgrade'ować to.
I dodać do niego najpotrzebniejsze rzeczy. Możesz mnie nagrywać przez chwilę?
Tak, mam się nagrywać.
Mhm. Tak jak w zwykłym cheeseburgerze. Nie wiem, czy tak robicie, ja tak robię. Dodajemy tutaj fryty. Bo to cheeseburger bez frytek to jest gówno, a nie cheeseburger. A potrójny cheeseburger powinien mieć potrójną porcję frytek, ale niestety zgubiłem ten ketchup. I polewamy to wszystko so- sosem pomidorowym. Dobrze, teraz zobaczymy. Może będzie lepszy. W ogóle czemu jest potrójny cheeseburger, a dostaliśmy podwójne ogórki? Tłumaczysz? Nie wiadomo. Dobra. Mmm. Od razu lepszy. Całość oceniam na w sumie szesnaście. O kurwa, co ja gadam? sześć. Mi się wydaje, że sześć to jest. No oczywiście tego nie będziemy jedli, bo nie potrzebujemy takich rzeczy, bo to jest właśnie tłuste, niezdrowe i, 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 i mięsne, a my właśnie nie jemy.
Nie jemy mięsa.
Więc zaraz tutaj oddamy jakiemuś bezdomnemu. Ale to już nie będziemy nag- nagrywać z szacunku do, do właśnie ludzi takich. No i co, żegnamy się z wami. Następny odcinek będzie...
Jeszcze moja ocena.
A ty to tam kobiet, kobietą jesteś. To pa.